Bardzo trudne, aby coś, co nie jest pod nas pod względem emocjonalnym przygotowane, wywarło na nas jakieś wrażenie, jeżeli nie jest spektakularne.
Widzicie te dwa pale przed domkami? Nie musicie robić na nich flagi. Zetnijcie je, bo na szczycie jest kolejna wskazówka.
Przyjechały jakieś typy.
Ty i twoja ekipa zostaliście wytypowani do wykonania zadania. Książka pozwoli ci lepiej zrozumieć funkcjonowanie twojego mózgu.
Miałem dosyć długi, duży problem z tym, co można ci kupić. Prezent na urodziny dla Karola. To jest najgorsza rzecz, jaką ekipa ma do spełnienia, słuchajcie.
Co dać osobie, która może mieć prawie wszystko? Swój czas i zaangażowanie. Challenge ma być promocją aktywności fizycznej, ale też fajną opcją dla ekipy na spędzenie razem czasu.
Chciałbym z tobą dzisiaj spędzić jak najwięcej czasu. Chciałem, żeby wszyscy właśnie z tobą spędzili jak najwięcej czasu.
If you're going to try to do a collaboration, you have to create a situation where they win bigger than you do.
Jeśli ukończycie wszystkie zadania, każdy z was otrzyma nagrodę. Jeżeli zaś nie ukończycie,
Człowiek jest strasznie charakterystyczny, jest łysy, ma siwą brodę.
A druga osoba ma czerwony zegarek.
Przepraszam, są panowie radiowóz? Nieoznakowany?
Państwo są jakimiś tiktokerami, tak?
YouTuberami.
I po treningu jestem mniej zmęczony niż byłem przed. Wysiłek fizyczny jest niesamowity.